Powietrze pachniało wypalonym metalem i czymś, czego nie umiał już nazwać, i może dymem sprzed wielu lat, może wspomnieniem śmierci, która nie chciała odejść. Zerat stąpał ostrożnie po kruchym gruncie. Każdy krok wydawał cichy trzask, jakby pod jego ciężarem łamały się kości. Nie te ludzkie, tamtych nie zostało wiele, ale czas, historia i iluzje zwycięstwa. Młodzi kadeci szli za nim w milczeniu. Ich pancerze były czyste, ich oczy ciekawskie, zbyt naiwne. Myśleli, że to będzie kolejna wycieczka do strefy neutralnej. Nikt nie powiedział im, że idą przez grób. Nie jeden. Miliony. Zerat zatrzymał się przed ruinami, gdzie niegdyś znajdowała się brama główna. Tylko nadtopione resztki słupa przypominały, że tu zaczynała się kiedyś baza obserwacyjna sojuszu. Teraz była tylko tłem dla ciszy. Tutaj to się zaczęło, powiedział, bez emocji, jakby czytał tekst z archiwum. I tutaj się skończyło. Kadet Marek uniósł głowę. Co dokładnie? Zerat spojrzał na niego. W jego spojrzeniu nie było złości. Tylko cierpliwość człowieka, który wie, że opowieść jest bronią. Pewnego dnia wysłano tu człowieka. Nie był żołnierzem. Nie miał nawet pancerza. Przysłano go jako technika, choć jego akta były niepełne. Wtedy sądziliśmy, że to błąd logistyczny. Przeszedł kilka kroków do przodu i przykucnął przy wypalonej ścianie, na której wciąż było widać odciśnięte coś, co przypominało ludzką dłoń. Michał. Tak miał na imię. Pamiętam, bo nie potrafiłem go zrozumieć. Gdy nasi zwiadowcy otoczyli posterunek, on nie uciekał. Nie szukał schronienia. Po prostu wyszedł z pustymi rękami. I uśmiechnął się. Lena, jedna z najbystrzejszych kadetek, spojrzała z niedowierzaniem. Uśmiechnął się? Tak, i odpowiedział Zerat. I potem zniknął. Na trzy cykle. Przez ten czas nikt nie odważył się wejść do środka. Nie mieliśmy rozkazów. A potem nasze drony zarejestrowały ciało jednego z naszych zwiadowców bez głowy, ale z uprzednio dezaktywowanym lokalizatorem. Ktoś go znał. Ktoś wiedział, jak to zrobić. Zerat wstał. Spojrzał na horyzont. Chmury gęstniały. Ludzie nie walczą, jak my. Oni nie potrzebują liczby. Nie potrzebują dowódcy. Wystarczy jeden z nich. Jeden, który przetrwał więcej, niż można sobie wyobrazić. Taki jak on. Marek odetchnął głęboko. I co się z nim stało? Zerat spojrzał na niego bez cienia uśmiechu. Nie wiem. Gdy weszliśmy do środka, nie było ani jego, ani ciał, ani śladów. Tylko ten symbol na ścianie, wypalony na panelu kontrolnym, cztery linie i jedna przekreślająca. Tak ziemianie zaznaczają pięć. Zerat zrobił pauzę. Milczenie wśród ruin stawało się cięższe z każdą sekundą. Pięciu z nas.
Bez broni. Bez wsparcia. Bez dźwięku. Lena przełknęła ślinę. I co z nim było? Dlaczego to zrobił? Zerat ruszył dalej przez popiół, a jego głos odbił się od wypalonych murów. Bo nie chciał, żebyśmy przyszli tu po raz drugi. I chyba mu się udało. Dopóki wy nie weszliście tu dziś, nikt nie odważył się postawić tu stopy przez dwanaście lat. W ciszy, która nastała, nawet wiatr zdawał się słuchać. Szóstego dnia zwiadu trafili na sektor S cztery. Oficjalnie był oznaczony jako strefa niestabilna i niemożliwa do zmapowania przez drony z powodu zakłóceń elektromagnetycznych. Zerat wiedział, co to znaczy. Oznaczało to miejsce, którego nikt nie chciał dotknąć ani w sensie taktycznym, ani w sensie pamięci. Ale młodzi kadenci nie mieli jeszcze instynktu samozachowawczego. Oni mieli tylko ciekawość. To Lena pierwsza usłyszała ten dźwięk. Subtelny, metaliczny trzask, jakby ktoś rozciągał sprężynę w starym zawiasie. Zatrzymała się i uniosła broń, ale nic nie zauważyła. Za nią Marek spojrzał pytająco, a Zerat od razu dobył pistolet z kabury przy udzie. Był spokojny, ale jego palce były twarde, gotowe. Skradali się wzdłuż skorodowanego korytarza. Ściany były częściowo zawalone, ale ktoś musiał je niedawno przetrzeć, było tam miejsce, gdzie nie osiadł pył. W rogu, między zgniecionym kontenerem a zarośniętym przekaźnikiem, widniały świeże ślady butów. Lekkie, ludzkie. Nikt z ich oddziału nie miał takiej podeszwy. Lena uniosła dłoń. Wstrzymali oddech. Zerat skinął głową i dał jej znak, by otworzyła zablokowane drzwi techniczne. Trzy szybkie wciśnięcia kodu awaryjnego i zgrzyt. Potem powoli rozsunęły się drzwi, wypuszczając falę zapachu i nieświeży, lekko słodkawy pot, wymieszany z kurzem i czymś nieokreślonym, pierwotnym. Wewnątrz było ciemno, ale w głębi komory ktoś siedział. Blada sylwetka poruszyła się dopiero, gdy Lena zrobiła krok do przodu. Stój, powiedział głos, niski, zachrypnięty, ale wyraźny. Nie rób nic gwałtownego. Mam tylko drut i patyk, ale wystarczy. Zerat wszedł za nią. Jego oczy zweziły się, serce przestało bić na ułamek sekundy. To nie mogło być prawdą. Ta twarz. Zarost był niechlujny, włosy przyklejone do skroni, skóra w niektórych miejscach poparzona od kontaktu z instalacją energetyczną. Ale rysy się nie zmieniły. Michał, wyszeptał Zerat. Mężczyzna w cieniu spojrzał na niego spokojnie. Ty znasz moje imię. Lena spojrzała zaskoczona na dowódcę. To on? Ten człowiek z opowieści? Michał roześmiał się, ale bez humoru. Jego śmiech brzmiał bardziej jak westchnienie kogoś, kto od dawna nie ufa nawet ciszy. Nie wiem, jakie opowieści krążą. Ale jeśli są o człowieku, który przespał pięć lat w kanałach i jadł szczury, to może być o mnie. Zerat nie odpowiedział. Patrzył.
Po prostu patrzył, jakby nie wierzył, że to, co widzi, jest realne. Michał przesunął się powoli, by usiąść bardziej wyprostowany. W rękach miał prowizoryczną broń, pogięty pręt z ułamanym izolatorem, owinięty we fragment materiału z oznaczeniem sojuszu. Pytasz, czemu nie uciekłem? Odezwał się po chwili. Bo nie ma już dokąd. A to miejsce to mój dom. I grób. Dla was może to ruina, dla mnie to ostatni punkt, w którym ziemia jeszcze coś znaczyła. Lena wyciągnęła zapasową rację żywnościową. Podała mu ją przez ostrożny krok, ale on uniósł dłoń. Nie jestem głodny. Nie było w tym dumy. Ani pogardy. Po prostu stwierdzenie faktu. Zerat poczuł dziwny dreszcz, jakby coś niewidzialnego zaczęło krążyć wokół nich. Michał nie był wojownikiem. A jednak w jego obecności nawet uzbrojeni czuli się nieprzygotowani. W ciszy, która nastała, Lena usiadła naprzeciwko niego. Nie jako kadet, nie jako zwiadowca, ale jako ktoś, kto chciał wiedzieć więcej. Opowiesz nam. Michał spojrzał jej w oczy. Nie kiwnął głową. Nie przytaknął. Po prostu zaczął mówić. Zerat stał w drzwiach. Czuwał. I słuchał. Tak jak kiedyś, w pierwszej bazie, w pierwszym milczeniu po bitwie, które było gorsze niż sam ogień. Noc zapadła szybko, jakby światło postanowiło uciec z tego miejsca wcześniej niż zwykle. Zerat zajął pozycję przy wejściu, trzymając straż z typową dla siebie bezsenną czujnością. Ale tym razem jego myśli błądziły. Obraz Michała nie chciał zniknąć spod powiek. Nie chodziło tylko o jego obecność. Chodziło o to, że żył. Że mówił. Że patrzył tak, jakby wiedział o każdym z nich więcej, niż sam Zerat wiedział o sobie. Obozowisko było ciche. Lena nie spała. Przysiadła naprzeciwko Michała, który siedział oparty plecami o zimny mur. Pomiędzy nimi leżała otwarta racja żywnościowa, ale nikt jej nie tknął. Nie boisz się? Zapytała szeptem. Czego? Michał spojrzał w mrok. Ludzi. Już nie. Obcych. Za późno. Ciszy. To jedyne, co mnie słucha. Lena przełknęła ślinę. Odpowiedź była zbyt szczera, zbyt czysta. A jednak w tej surowości była jakaś siła. Kiedy ostatni raz z kimś rozmawiałeś? Z człowiekiem. Cztery lata temu. Z sobą. Codziennie. Zamilkła. Przysunęła się nieco bliżej, ale nie z litości. Z ciekawości. Michał był jak księga, której nikt nie umiał przeczytać, ale każdy chciał dotknąć. Wtedy usłyszeli krzyk. Ostry, gardłowy, przeciągnięty tak nieludzki, że natychmiast porwał wszystkich na nogi. Zerat chwycił broń i ruszył korytarzem w stronę źródła dźwięku. Lena była tuż za nim.
Michał nie czekał. Bez słowa podniósł się i ruszył w przeciwną stronę, na skróty. On znał tę stację lepiej niż ktokolwiek. Znaleźli ciało przy jednym z bocznych korytarzy. Kadet Tadeusz leżał nieruchomo, z oczami wpatrzonymi w sufit. Nie krwawił z ran postrzałowych. Miał dziurę w szyi, a obok niego walała się potężna łapa z zakończoną pazurem, jeszcze drgającą. Lena cofnęła się z obrzydzeniem. Zerat przyklęknął. Analiza struktury tkanek potwierdziła to, co podejrzewał. Drappus. Nocny drapieżca, który nie powinien był w ogóle tu dotrzeć. Ich patrol nie zauważył żadnych śladów. To oznaczało jedno: stworzenie było albo inteligentniejsze niż zakładano, albo ktoś je tu ściągnął. Wtedy usłyszeli kroki. Ciężkie, nieregularne. I oddech urywany, ale kontrolowany. Michał wszedł w światło lamp. Miał rozciętą rękę, a z ramienia wystawał pazur wbity głęboko w tkanki. Z jednej strony ociekała krew, z drugiej trzymał coś zawiniętego w kawał materiału. Rzucił to Zeratowi. To była głowa bestii. Obdarta z jednej strony, ale rozpoznawalna. Przyszedł po was i powiedział bez cienia emocji. Ja tylko przeszkadzałem. Wszyscy zamarli. Lena patrzyła na niego, jakby widziała go po raz pierwszy. Nie człowieka. Nie legendę. Istotę, która właśnie uratowała ich wszystkich bez cienia oczekiwania wdzięczności. Zerat odsunął się pół kroku. Nie z obrzydzenia. Z ostrożności. Wciąż nie rozumiał, kim naprawdę był Michał. Ale jedno stawało się jasne, nie można go było zmierzyć tymi samymi kategoriami, które stosowano wobec innych. Lena podeszła do niego powoli. Jesteś ranny. Wiem. Muszę ci to wyjąć. To się może zakal. Wiem, przerwał jej łagodnie. Ale poczekaj chwilę. Muszę poczuć, że jeszcze jestem człowiekiem. Nie pytała, co miał na myśli. Usiedli razem w milczeniu. A w ciemnościach ruin, gdzie śmierć czaiła się w każdym kącie, ciche bicie ich serc brzmiało jak jedyny dowód, że życie jeszcze tu istnieje. Zerat cofnął się w cień. Zrozumiał, że tej nocy wydarzyło się coś ważniejszego niż tylko starcie z potworem. Coś, czego nie dało się zapisać w raporcie. Poranek w ruinach nie był jasny. Słońce ledwo przebijało się przez warstwę popiołu zawieszoną w powietrzu. Światło przypominało mgłę, a cienie były dłuższe, jakby ciągnęły za sobą resztki snów, których nikt nie miał odwagi dośnić. Zerat siedział na metalowej belce tuż przy wylocie jednego z korytarzy technicznych. Trzymał w rękach uszkodzoną końcówkę lansi energetycznej, ale nie naprawiał jej. Gapił się w pustkę, w której jeszcze kilka godzin temu umierał jeden z jego kadetów. W oddali widział Lenę, pochyloną nad Michałem.
Siedzieli razem przy zrujnowanym stanowisku sterującym. Fragmenty monitorów błyskały jeszcze nikłym światłem, ale dawno przestały pokazywać cokolwiek sensownego. Tylko linie, zakłócenia, fale, które przypominały bicie serca. Michał milczał przez większość czasu. Opatrunek na jego ramieniu był prowizoryczny, ale skuteczny. Lena wykazała się umiejętnościami medyka lepiej niż którykolwiek z innych kadetów. Nie zadawała wielu pytań. Tylko patrzyła, słuchała i była. Cisza między nimi nie była nie. Miała w sobie coś czystego. Jak powietrze tuż przed burzą. W końcu Michał spojrzał na nią. Masz kogoś na ziemi? Lena zaskoczona pytaniem uniosła brwi. Potem wzruszyła ramionami. Matkę. Ojca. Ale nie wiem, czy jeszcze żyją. Odkąd ruszyłam z akademią, kontakt z domem jest nieregularny. A wojna zmienia wszystko. Michał skinął powoli głową. Wojna nie zmienia. Ona tylko pokazuje, kim ludzie byli naprawdę, zanim zdążyli się ukryć za słowami. Lena przygryzła wargę. Pomyślała przez chwilę. A ty? Masz kogoś? Miałem, odpowiedział cicho. Siostrę. Młodszą o siedem lat. Lubiła robić mi kawałki jedzenia z trawy i udawać, że to tort. Zginęła podczas pierwszej ewakuacji z bazy księżycowej. Lena nic nie powiedziała. Położyła dłoń na jego dłoni. Przez ułamek sekundy Michał zamarł, jakby nie wiedział, co to znaczy. A potem lekko ścisnął jej palce. Wiesz, że to nieprzepisowe. Powiedziała z uśmiechem, ale bez złośliwości. Nie jestem już w waszym systemie, odpowiedział. Ale nadal jesteś człowiekiem. Ich spojrzenia spotkały się i przez moment świat zatrzymał się w miejscu. Wszystko, co działo się wcześniej i bitwy, śmierć, ruiny, strach, zdawało się nie mieć znaczenia wobec tej jednej chwili, gdzie istniało tylko to, co przed nimi. Tu i teraz. Zerat obserwował ich z dystansu, nie wchodząc w ich świat. Zrozumiał, że przekroczyli most, którego on nigdy nie odważył się zbudować. Most między tym, kim się jest, a kim się mogło być, gdyby życie potoczyło się inaczej. Tymczasem reszta kadetów zajmowała się zabezpieczaniem wnętrza ruin. Marek, pełniący teraz funkcję zastępcy dowódcy, przyniósł wieści od dran zwiadowczych. Przechwyciliśmy sygnał radiowy z orbity. Coś się zbliża. Nie wygląda na nasze. Zerat uniósł wzrok. Wiedział, co to znaczy. Po tonie zakłóceń, po strukturze pakietów, to nie był sojusz. To była transmisja piracka. Ile mamy czasu? Dwadzieścia dwie minuty.
Może mniej, jeśli nie zawrócą. Zerat podszedł do Michała i Leni. Sielanka się kończy, powiedział cicho. Michał odsunął się powoli. Spojrzał na niebo, którego nie było widać przez kopułę pyłu. Ale jego ton był twardy. Czasami nie trzeba widzieć nieba, żeby wiedzieć, że spada ogień. Zerat przez chwilę przyglądał się temu człowiekowi. Potem podał mu broń. Stara, analogowa wersja pistoletu plazmowego, pozbawiona identyfikatora użytkownika. Nie masz kodu dostępu do naszych systemów. Ale ta działa. Michał ujął broń, jakby trzymał pióro. Sprawdził ją wprawnym ruchem. Uśmiechnął się lekko. Dobrze się czuję, trzymając coś, co nie próbuje mnie ocenić. Zerat poklepał go po ramieniu. Jesteś gotowy. Nigdy nie przestałem być. Z nieba zaczynał padać popiół. Alarm rozbrzmiał trzema krótkimi tonami, których nie sposób było pomylić z czymkolwiek innym. Były zimne, mechaniczne i wyrywały serce z klatki piersiowej. Kadet Marek już biegł w stronę improwizowanego centrum dowodzenia. Lena zakładała pancerz, który jeszcze godzinę temu traktowała jak zbędny ciężar. Zerat przełączał kanały komunikacyjne, próbując ustalić trajektorię jednostki zbliżającej się z orbity. Ale Michał nie ruszał się w pośpiechu. Stał przy wejściu do jednego z zewnętrznych tuneli wentylacyjnych i patrzył w górę. Choć nad nimi nie było nieba, on zdawał się je widzieć. Jego oczy były spokojne, uważne, ale bez lęku. Jeden okręt. Średnia klasa. Brak sygnatury sojuszu ani ziemian, zreferował Marek. Wchodzą w atmosferę z prędkością opadającą. Lądują niedaleko. Skan pokazuje formacje bojowe i ciężki ładunek. Piraci, powiedział Zerat. Sygnał pułapka. Odpowiedzieliśmy na niego. I teraz przychodzą zebrać nagrodę. Michał odwrócił głowę. Zmrużył oczy, jakby słuchał czegoś innego niż reszta. Nie przychodzą po informacje. Nie po sprzęt. Przychodzą po ludzi. Lena zamarła. Skąd wiesz? Bo sam kiedyś wysłałem taki sygnał. Gdy byłem w zespole ratunkowym na kolonii czternaste. Wtedy nikt się nie pojawił. Ale teraz ktoś odpowiada. To znaczy, że tamci wiedzą, że jesteście młodzi. Że jesteście niechronieni. I że można was zabrać, zanim dowództwo się zorientuje. Wszyscy spojrzeli na niego. To nie będzie zwiat. To będzie zbieranie ciał. Zerat podszedł do mapy holograficznej i aktywował lokalizatory dronów. Zaznaczył strefę podejścia jednostki wroga. Mamy jedną szansę.
Musimy przejąć teren wejścia, zanim oni zdążą się rozłożyć. Jeśli ich złapiemy w fazie rozładunku, mamy przewagę. A jeśli nie? Zapytał Marek. To nie będzie miało znaczenia, odparł Michał. Bo nikt z was nie dożyje następnego wschodu. Lena zbliżyła się do Michała i podała mu nowy magazynek. Spojrzał na nią pytająco. Skąd? Z mojego zasobnika. Wolałabym, żebyś to ty go użył. Ujął go bez słowa, wsunął do broni i sprawdził działanie. Każdy jego ruch był precyzyjny, niemal rytualny. Lena patrzyła na niego z rosnącym niepokojem, ale też z dziwnym rodzajem spokoju. Wiedziała już, że nie miała do czynienia z przypadkowym ocaleńcem. Wiedziała, że Michał był czymś więcej niż żołnierzem. Był przeżytym ostrzeżeniem. Zerat rozstawił kadetów w punktach obrony. Marek zabezpieczał lewy korytarz z dwoma innymi. Lena i Michał zostali przy głównym wejściu. Sam Zerat zajął pozycję na wyższym poziomie, mając dostęp do systemu czujników z odzyskanych fragmentów starej bazy. Cisza, która nastała, nie była zwykła. Nie była nawet groźna. Była pełna. Nagle pierwsze uderzenie. Głęboki dźwięk lądowania. Drżenie posadzki. Potem zgrzyt hydraulicznych ramion, opuszczających rampę. I w końcu głosy. Niskie. Nieludzkie. Wiele z nich. Michał podniósł broń. Stał nieruchomo. Lena za jego plecami ładowała ostatni granat dymny. Jak myślisz, ilu ich jest? Wystarczająco, odpowiedział. Żebyśmy nie wrócili, jeśli popełnimy choć jeden błąd. Wtedy zapadła decyzja. Nikt jej nie wypowiedział. Po prostu zaczęli się ruszać. Marek otworzył ogień pierwszy. Dwa szybkie strzały. Jeden cel upadł, drugi zanurkował za osłonę. Zerat uruchomił barierę świetlną i przesłał rozkaz do aktywacji pułapki termicznej. Eksplozja zablokowała boczny korytarz. Piraci byli szybcy, ale nie spodziewali się zorganizowanej odpowiedzi. Michał wystrzelił pierwszy ładunek, potem skoczył do przodu z ruchem, który nie pasował do jego wieku ani wyglądu. Wbił się w pierwszy rząd napastników z precyzją chirurga i dzikością zwierzęcia. Lena osłaniała go z tyłu. Jej broń pulsowała ogniem. Miała skupienie w oczach i drżenie w palcach, którego nie potrafiła zatrzymać. Ale nie cofnęła się ani razu. Michał padł na jedno kolano, strącony ciosem w bark. Lena natychmiast była przy nim, strzelając ponad jego ramieniem. Ostatni pocisk uderzył w przeciwnika z bliska, rozpryskując hełm na strzępy. Zerat zeskoczył z górnego poziomu, zionąc ogniem z miotacza.
Kilku piratów rzuciło się do odwrotu. W ciągu pięciu minut wszystko ucichło. Korytarze dymiły. Ciała nieprzyjaciół leżały wśród gruzu. A w samym środku Michał, ranny, ale wciąż żywy, otoczony przez kadetów, którzy już wiedzieli, że ich historia została złamana i zbudowana na nowo przez jednego człowieka. Tego wieczoru Lena usiadła obok niego, opierając głowę o jego bark. Nie powiedzieli nic. Bo cisza tej nocy nie była już strachem. Była pamięcią. Nad ranem ruiny zamilkły na dobre. Nie było już trzasków ognia, krzyków ani sygnałów alarmowych. Dym opadał powoli, a w jego smugach światło słońca wyglądało jak coś, co jeszcze nie zdecydowało, czy chce powrócić. Zerat stał nad pozostałościami pola bitwy. Jego hełm był pęknięty, pancerz pokryty sadzą i kurzem, ale oczy błyszczały spokojem. Obserwował, jak Marek i dwaj pozostali kadenci wynoszą rannych piratów na prowizoryczne nosze. Nikt nie dobijał. Nikt nie torturował. Nie po tym, co zobaczyli tej nocy. Lena siedziała obok Michała na uszkodzonym bloku energetycznym. Trzymała jego dłoń, jakby nie chciała jej puścić ani na chwilę. Jego ramię było unieruchomione, brzuch owinięty ciasno bandażami. Twarz miał bladą, ale nie słabą. Oczy były spokojne. Spojrzał na nią. Nadal uważasz, że to nieprzepisowe? Lena uśmiechnęła się przez łzy. Przepisy są dla tych, którzy mają luksus ich przestrzegać. Michał wydał z siebie krótki śmiech. Potem jego twarz spoważniała. Myślisz, że wrócą? Nie dzisiaj, odpowiedziała. A może nigdy. Zobaczyli, że nie jesteśmy łatwym łupem. Zerat podszedł do nich i usiadł na metalowym gruzie. Przez chwilę nikt się nie odzywał. Przyleci statek ratunkowy, e powiedział w końcu dowódca. Nasz sygnał w końcu przebił się przez zakłócenia. Powinni być tu za dwie doby. I co wtedy? Zapytał Michał. Zerat milczał przez dłuższą chwilę, zanim odpowiedział. Zgodnie z regulaminem powinienem cię oddać pod jurysdykcję sojuszu. Ale nie jestem głupi. Wiem, że uratowałeś nam życie. I wiem, że nie jesteś już zwykłym technikiem z listy przesunięć. Spojrzał mu prosto w oczy. Jeśli chcesz, mogę nic nie powiedzieć. Możesz zniknąć. Albo możesz zostać z nami. Michał spojrzał na Lenę. W jej oczach była odpowiedź, której nie trzeba było wypowiadać. Zostanę, powiedział cicho. Dobrze, odpowiedział Zerat i podniósł się. W takim razie muszę cię oficjalnie mianować doradcą taktycznym. To pozycja tymczasowa, ale płatna. I ze schronieniem. A co z raportem? Raport napisałem jeszcze zanim cię poznałem. W nim jesteś tylko cieniem, który pomógł nam przetrwać. A cieni nie można osądzać.
Słońce zaczęło przełamywać chmury. Po raz pierwszy od wielu dni niebo nad ruinami było jasne. Marek podszedł z wiadomością. Na horyzoncie zmaterializował się punkt świetlny, wahadłowiec ratunkowy. Nadciągają, opowiedział. Tym razem naprawdę. Lena ścisnęła mocniej dłoń Michała. Będziesz musiał się ogolić, jak przywrócą ci rejestrację. Wolę zostać cieniem, odpowiedział. Ale jeśli to oznacza, że mogę być cieniem obok ciebie, to się zgodzę. Wszyscy spojrzeli w górę. Po raz pierwszy cisza nie była zapowiedzią walki. Była początkiem czegoś nowego. Zerat odszedł kilka kroków, odwrócił się i spojrzał raz jeszcze na miejsce, gdzie wszystko się wydarzyło. Wiedział, że to nie koniec wojny, ale to był ich mały koniec piekła. I to wystarczało, żeby nazywać ten dzień zwycięstwem. Gdy wahadłowiec lądował, podnosząc czumeni kurzu i światła, Lena i Michał wstali razem. I ruszyli w przyszłość, nie jako żołnierze. Nie jako ocaleńcy. Jako ludzie.